Witam, jestem MarLoz, gramy sobie w Speed Runs, tak?
Tak.
Dobrze. Chris, nie wysilaj się, jesteś zmutowany. Gram dzisiaj z Chrisem. Chris, powiedz coś.
Cześć.
No i z...
Mówię, że jestem zmutowany.
Cicho. I z Rozgartem, Rozgard. Emil.
Dobranoc.
Proszę, powiedz coś, bo teraz powiem, proszę.
No mówię dobranoc.
Gramy sobie w taką fajną gierkę, że trzeba skakać i nic nie robić. Po prostu skakać.
Myślę, że niektórzy już to znają.
Tak! Ale nie wiem, w co gram.
O kurde, ale zjebałem.
Jest, nie mnie!
Jaki ciul!
<laughs> Easy peasy. Nie! Nie!
Nara!
Jak mnie wyrąbało!
<laughs> Jaki ciul! Kolejny.
Jak mnie wyrąbało to!
<laughs> Się wyrypałem. Dobra.
No to było piękne.
Gra polega na tym, że trzeba przeżyć, tak? Trzeba przeżyć i kurde, to wygrać.
Tak. Nie. Zlamiłeś.
Wiem. Walę w tą klawiaturę.
Jeszcze może przekaż, kto jest kim.
Tak, ja jestem tym jelonkiem, co wygrywa.
To jest super jeleń.
Tak, to jest super jeleń. Rozgard to ten za mną płomyczek.
Świeczka. Nie, to świeczka.
Kurde!
A, nara!
A Chris to jest ten, co nie żyje.
A Chris to jest ten, no.
To jest taki pałkarz, no.
<laughs> Krakowski kibic.
Nara.
Co ja się potknąłem?
<laughs> O, igły.
Siema.
No chuj. Dobra, Emil.
One round. Two round. Fight.
Skurwysyn. Ui! Nie! Nie!
<laughs> Jeleń.
Czekajcie na mnie!
Jeleń na odstrzał.
Czekajcie na mnie!
Chłopaki, czekaj ta. <laughs>
Chłopaki, czekaj ta! No nie!
Nie zrobi. Jest.
Pierdolę was!
Nie, nie dzięki. Nie, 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 nie. Chłopaki! O, to.
Sam sobie to podłożył. Czy nas wysadziło w klockach? No właśnie.
Da. Re-round, fight.
Jest!
Jest!
Ty!
Jest! Jezu, jak się cieszę, że to nie mnie.
O kurde, o kurde. Kumplu, zaczekaj!
Teraz kumplu, tak?
Tak! Zawsze byłeś moim kumplem, nawet
Oczywiście.
Ukrytym!
<laughs> ukrytym kolegą, ale nie mogłem się przyznać do ciebie.
No co za skurczybyk!
Co to było?
<laughs> To była bomba.
Jeleń, wygraj!
Super jeleń.
Myśliwy do ciebie nie przyjdzie, spokojnie. Ja tam mam sojusz z nim.
Myśliwy.
<laughs> A tamtemu daj wodę, bo...
Co kurna? Ej, żyję.
Jeszcze. Jeleń do lasu.
A ty ogień powinieneś dostać
Nie, dziękuję.
To jest świeczka, zamknij ryj.
trochę z wody. Okej. Ty jesteś Lumina...
To jest pan świeczka.
Jesteś Luminae w takim razie.
Nie, to jest pan świeczka, zamknij ryj.
Słyszysz?
Mr. Luminae.
O kurde. O kurde.
Jak on to zrobił?
Chuj wi! Ej, co to było?
O, możecie na igłę!
Jest!
Uuu.
Dawaj, jeleń!
Ja Jest!
Jeleń! Jeleń, biegnij!
Jest! Jest! Ty skurwysynie!
Kuźwa! Myślałem, że upadnie na te. Na kolce.
No nie, bo to Emil może wygrać.
Wracaj, jeleń. Mówiłem, wracaj.
Teraz ty...
Uwielbiam te haki.
Ja nie.
One są cudowne, po prostu.
Brat, kurde!
Nie!
Co to kurna było?
Unik!
Ja chcę replay, teraz będzie replay.
Da się. One są cudowne, po prostu.
Brat, kurde!
Nie!
Co to kurna było?
Da się unik zrobić.
To ja nie. No nie mnie, kurde! Łapsy jego.
<laughs> Ja cię.
No tak!
Nie. O!
No nie, czekajcie, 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 czekajcie!
Co on się wyrąbał? Nie! Nie!
No ja pierdolę z was.
<laughs> Nie, dzięki.
Ja pierdolę z was. Wytyfy.
Was, nie z was.
Lamiłem to. Nie! Jaki śmieć. Za późno się kapnąłem, że tam jest bomba.
Nie, nie może ogień wygrać.
To jest pan świeczka.
Dobra. Jakie kombo poleciało!
To!
Już gdzieś jak na...
Co? Zminimalizowało mi speedrunnersy.
Tak! Mamy szansę, jeleń!
Nie, jeleniu!
Jeleniu, dobrze, jeleń!
Śmieciu.
Jestem z ciebie dumny.
Jeleń, ty śmieciu, ty sprzedajna kuźwa, jaka wołowina, to jest...
<laughs> Mama mia!
Ty sprzedajna dziczyzno.
Jezu! No i myśliwy do ciebie przyjdzie. O kurde. Chyba mnie nie lubi.
Jeleń to jest sprzedajna dziczyzna.
No, jelanek jeden.
Nie!
<laughs> Co to było?
<laughs> Co to było bez kitu?
Co to było?
Ej, to kombo jakieś leciało!
Myśliwy to był mój.
Jeszcze nasza reakcja bezcenna. No spieprzaj.
Nie! Jeleń!
Ty, jeleń.
Oła.
Jeleń to...
Jest! Jeleń to jest sprzedajna dziczyzna.
Dobra, świeca nie wygra.
To jest pan Świeczka. To pan Świeczka, dokładnie. Jest? Nie, jeszcze. Kuźwa. No wyjdź mi stąd, ja już to muszę wygrać.
Ty, chyba ty się za bardzo podjarałeś tym wszystkim.
No chyba nie.
Nie!
Nara!
No, ta rakieta.
I win.
Dobra, zagramy jeszcze jedną mapę i
Nie.
No pewnie.
kończę. Kończę nagrywanie.
Okej.
Okej.
Takie dwie mapy. Zobaczymy, ile osób to będzie chciało obejrzeć. Jak więcej, to się będzie nagrywało.
No.
A! Kurde, jak biegniemy w sobie, to ja się gubię i wtedy biegnę ostatni.
To jest ta...
Myli skiny.
No, żebyś wiedział, bo myślę, że już skoczyłem, a naprawdę nie skoczyłem jeszcze.
No wiem, też tak mam. Nie! Jest! No nie.
Ty!
<laughs>
No, mam przyspieszenie idealnie.
Fuck logic.
A może... Ale was nadziało obydwu, myślałem, że tylko jednego.
Wow.
Ej, gdzie ja wskoczyłem?
Nie wiem. No nie, dziczyznę wyeliminowało. To!
<laughs>
Który śmieciuk to zrobił? Tak mało brakowało i bym zebrał.
Chuja.
Chris, a tylko spróbuj tego. O, dobra.
<laughs> Ja tutaj gdzieś wskoczyłem. Nie wiem gdzie nawet.
O! Tak!
A normalnie. Nie! Nie!
Tak! Tak!
Nie!
Jezu, co to było? Nie! Tak! Tak! Aha, korzystając z tego, że to się nagrywa, to pragnę jeszcze... Co?
Co?
<laughs>
Nara!
Oła!
Nie.
Ty się zgoni!
A!
Dobra. Pragnę jeszcze powiedzieć, że w sobotę, w tą sobotę, Jezus.
Ten w sobotę.
Czekajcie! W tą sobotę
Chłopaki, czekaj.
<laughs>
będzie event karaoke, więc zapraszam na TS-a.
O kurwa. Jest!
Ale nie mnie! Proszę, nie mnie!
O.
Weź sobie jego!
No dzięki!
Sojusz! Sojusz!
No właśnie widzę ten twój sojusz.
No kurde, widzisz, poświęciłem się dla ciebie.
Sojusz kumplu.
<laughs> Właśnie widzę.
Sojusz kumplu.
No co za śmieć tymi. No kurwa.
Jest!
Ty w tą pobiegłeś.
Głupi śmieć.
Tak cię na obiad wołają.
Ty. Ty zły człowieku.
No, no. Ja?
Ja już bym cię poobrażał, a tu jestem na nagraniu.
Kuźwa.
<laughs> To Maniek, to się
A gdzie mi dziku?
Jaki śmiech.
<laughs> Jak cię złapał ostatnim?
<laughs> Wow!
Żegnam.
Nie! Nie!
Jest!
Ty śmieci! Miał być sojusz!
Dobra, wyeliminowany jeden.
Ale to nie ja!
Nie ty!
Ja nie miałem haka, to on.
Nie, kula ognia mnie zajebała.
Ja też nie miałem haka!
No to jego.
To już, już. No kuźwa!
Nara!
<laughs>
Co zrobił?
Co to było?
<laughs> Co zrobił? Nie! Nie!
Tak.
Śmiecie.
Nie!
<laughs>
Jest.
Biegnij se tam górą. Kurde!
<laughs>
Jak to mnie chwyciło, jak ja już tam byłem?
Nie wiem. Nie.
Jadę!
Drogi.
Oła.
Fuck! Nie, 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 nie.
No
Jest!
No Jezu, na mnie naprawdę.
Fuck!
kurwa! To jest tak głupia gra.
O kurwa, co zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Jak nie dostał? To jest tak fajna gra.
No ale tak głupio.
Ale to jest takie głupie, że aż fajne.
No właśnie, to chciałem powiedzieć.
Nara. Chris. I został Jeleń. Nara.
No jak?
Yeah.
Byłem jeszcze na ekranie!
Świeczka win.
Dobra.
Dobra, więc to było...
Nie, ostatnia mapa, ja nie.
Dobra, nie ma problemu. Znowu was wykończę.
Dobra. Spierdalaj.
Dobra, później mi daj te cheaty, okej? Co tam mi dałaś na początku?
No to tak, znowu ci to wyślę.
W końcu. Ty kur...
<laughs>
O nie! Nie!
O co ja zrobiłem?
Jest. Dawaj, dawaj, dawaj.
A to jest to!
Jeleń, tak jak cię uczyłem. No nie.
To jest ta mapa.
Nie! Kuźwa.
Jezu, to już na tej mapie to już wiem, że przegrałem.
Durny baseballista. Chyba że się nagle nauczysz.
To, wątpię.
Durny baseballista, no.
Durny ogień.
To jest pan Świeczka, zamknij ryj. Dokładnie to jest Świeczka. Pan Świeczka. Pozdro dla kumatów.
No nie, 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 no i chuj.
Tak, tak.
Tak!
Nara! Kuźwa!
<laughs> Dzięki!
Jakim cudem? Ta gra jest
No nice. Drugi
Wyjazd!
zbugowana!
raz.
Jezu, co się stało? WTF?
Wiele oknem wyleciało.
Na YouTube'a wrzucę tylko te wygrane, czyli żadnej.
<laughs>
Tak, masz rację.
Nie no, masz to wrzucić, to fajnie wyszło.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. A jak nie, to masz 5000 komentarzy.
Ani jednej nie wygrałem.
Dlaczego nie wrzuciłeś filmiku?
No i dobrze. No i dobrze. Cześć.
No dobra, no.
WTF?
Zobaczymy. Jak ci zhejcę. Chris, kumplu, kumplu, no.
Spierdalaj.
Wiedziałem, że mi tego nie zrobisz. Wiedziałem, że na mnie poczekasz. Nic nie widzę.
Z ekranu zniknął i gra dalej. Ja wtedy byłem na ekranie i przegrałem. Ja nie rozumiem tej gry.
A ktoś ją rozumie? Nikt ją nie rozumie.
No!
Własną rakietą, nie
Tak!
What the fuck?
no.
<laughs> Wow.
No i znowu w tym samym miejscu.
<laughs> Nie. Kur.
O kurde.
Ej, nie. Nie! No nie, i wygrał.
Jezu, co za jeleń.
No to mi się udało.
Dziczyzna. Przedajna dziczyzna.
No patrz teraz ten...
Patrz, co robi!
Co za flet.
No.
Jeleń ogarnij.
Bo naśla na ciebie leśniczego. Marnowałem huka.
O Jezu!
Pozdro, Chris. Nie. Jest.
Co? Jak przez to to przeszło? No i nice.
Uuu!
Jak przez to to przeszło w ogóle?
Normalnie, bo to przechodzi przez te... Nie, nie, kurde, nie!
Ciekawe do widzenia.
Dobra. To będzie na tyle. Jeżeli się podobało, dawajcie łapki do góry, a jeżeli w dół, to wam wbiję na chatę z tym kijem Chrisa. Pożegnajcie się. I mean, podpali
Cześć.
Dzień dobry.
kij. Dobra.
Dzień dobry. Już zacząłem kręcić, czy jeszcze nie?
Więc...
<laughs>
Aha, bo to się nie nagrało. No dobra. Więc do zobaczenia i cześć.